Aktualności i wydarzenia, samorząd i gospodarka, kultura, sport i turystyka. Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Panie wójcie, jak co roku gmina Kamienna Góra organizuje dożynki. Odbyły się one w Pisarzowicach.
Tak, rzeczywiście organizujemy, organizujemy przeważnie pod koniec września bądź nawet na początku października, ze względu na to, że klimat mamy jaki mamy, w tym klimacie musimy funkcjonować, a dożynki, które są tradycją polskiego rolnictwa i polskich mieszkańców wsi, trzeba kontynuować, dlatego że jeżeli tej tradycji nie będziemy przekazywać młodym pokoleniom, nie będziemy jej kontynuować, no to odpadnie nam jakiś taki identyfikator narodowy. Wspomnę, że nie we wszystkich państwach dożynki mają taką tradycję. Dla porównania powiem, że w kontaktach z samorządami zaprzyjaźnionymi, na przykład Dan-, z Danii, mieliśmy kłopoty w przetłumaczeniu, co to są dożynki. Oni to zaczęli nazywać świętem chleba. Niech tak będzie, dlatego że no, najważniejszą częścią tychże dożynek jest misterium chleba, to jest święto chleba. W tym roku obchodziliśmy je właśnie w Pisarzowicach, dokładnie dwudziestego pierwszego września tego roku.
Hej, chłopaki, nie próżnować! Hej, muzyczka! Pasterskiego!
Co nowego w aglomeracji wałbrzyskiej?
Aglomeracja wałbrzyska w sumie skupiająca szesnaście gmin jest taką bardzo aktywną organizacją, która przygotowuje się, przygotowuje swoje struktury do absorpcji środków unijnych budżetu dwa tysiące czternaście dwa dwadzieścia. W tej chwili nowością jest to, że siedem gmin powiatu świdnickiego wystąpiło z chęcią przystąpienia do tej aglomeracji i dwunastego września na posiedzeniu Rada Samorządowa Aglomeracji Wałbrzyskiej wyraziła wstępną wolę rozpoczęcia prac, które miałyby doprowadzić do przyjęcia tych siedmiu gmin do aglomeracji świdnickiej. Oczywiście te gminy muszą jak gdyby dogonić nas chociażby z, ze strategią aglomeracji, uzupełnić tą strategię, strategię Z I T u, tak zwanego zintegrowanych inwestycji terytorialnych i tak dalej, i tak dalej. Czym to się zakończy, jaki będzie efekt tych prac, trudno na razie przewidzieć. Przy czym no, postawiliśmy pewne warunki sobie nawzajem. Jeżeli one będą spełnione, będziemy rozmawiać o tym dalej.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Na trzydziestej trzeciej sesji Rady Gminy Kamienna Góra będziemy się zajmować głównie działalnością Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, informacjami z zakresu świadczeń rodzinnych oraz realizacją wieloletniego programu gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy Kamienna Góra. Natomiast z ważniejszych uchwał będzie podejmowana dzisiaj uchwała dotycząca połączenia instytucji kultury, czyli bibliotek i domów kultury w jedną instytucję, e, którą uchwałę taką intencyjną podjęliśmy w miesiącu lutym. Uzyskaliśmy pozytywne opinie od ministra kultury i na dzisiejszej sesji zostanie podjęta ta uchwała. Zostanie również podjęta uchwała o zmianach w budżecie oraz uchwały dotyczące dzierżaw. I to są w zasadzie główne tematy.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Co w dniu dzisiejszym się tutaj odbędzie w Ptaszkowie?
Dzisiaj zakończamy projekt pod tytułem Warsztaty kulinarne dla małych i dużych, który trwał przez trzy miesiące co sobota.
Skąd pozyskaliście środki?
Z gminy Kamienna Góra i z granicy z Lubawki.
Na czym polegał ten projekt?
To jest projekt polegał na warsztatach kulinarnych. Dzieci co sobota od godziny pierwszej do osiemnastej Uczyliśmy ich gotować. Gotował profesjonalny kucharz Leszek Cichocki. Uczył ich wszystkich gotować i koło gospodyń wiejskich, bo on był tak co drugą sobotę, miał cztery czy pięć spotkań, a resztę koło gospodyń pokazywało swoje umiejętności, bo dość porządne mamy koło, które umią wszystko, no i jeździmy po różnych występach z jedzeniami, z tego, także się nauczyli i oni już prowadzili resztę tych kulinarnych warsztatów.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Kos i dzierlatka. Coż waszmości nie w smak klatka, rzekła do kosa dzierlatka. Gwizdać, gwizdasz jeszcze? Ale co to za gwizdanie? Dawniej twoje głosy wieszcze zwiastowały nam świtanie. Aż krzewity nieraz brzmiały, a dziś wstydź się, dziś nieśmiały. Nucisz tylko cichym głosem, jakbyś przestał już być kosem. Co w krzewinie, to nie w klatce, odpowiedział kos dzierlatce. Gdybym ja zaśpiewał szczerze, wiesz, wać panna, korzyść jaka. Oto ze słuchaczów pierze, a pieczyste ze śpiewaka.
Panie wójcie, wspaniała inicjatywa z tym czytaniem Fredry.
To jest jak gdyby odpowiedź na apel, bo inicjatorem tego wszystkiego był prezydent Rzeczypospolitej. Natomiast to, że Krzeszów, zespół szkół publicznych w Krzeszowie, Biblioteka Gminna, Biblioteka Publiczna podjęli odpowiedź na to hasło, no jest przepięknym pomysłem, tym bardziej, że pogoda jest śliczna. Będę na pewno śledził informacje z Polski, gdzie podobne czytanie odbyło się na świeżym powietrzu. Wiemy, że Kraków odpowiedział na ten apel nocnym czytaniem, ale nie wiem, czy w ciągu dnia gdzieś będzie drugi taki przypadek. Jeżeli nie, no jesteśmy wyjątkowi.
Paweł i Gaweł w jednym stanie domu, wiesz. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając między stoły, stołki.
Gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelały trąby, krzyczał do znoju.
Znosił to Paweł, nareszcie nie może, schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się wać pan, polu ciszy nieco.
Bo mi na górze szyby z okien lecą.
No a co na to Gaweł?
Wolność Tomku w swoim domku.
No a co na to Gaweł?
Wolność Tomku w swoim domku.
No a co na to Gaweł?
Wolność Tomku w swoim domku.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Uprawiam dyscyplinę sportu, która nazywa się Nordic Walking.
Skąd zamiłowanie do takiej dyscypliny sportu?
Wszystko zaczęło się na studiach. Po prostu mieliśmy dodatkowy przedmiot do wyboru, no i mnie zaciekawiło właśnie też, można powiedzieć, że nazwa dużo ciekawi. No i też ogólnie, jak, jak to wszystko się zaczęło, dlaczego akurat ludzie chodzą na tych kijkach. No i można powiedzieć, że to się tak wszystko zaczęło od, po prostu od mojej e, wykładowczyni ze studiów.
Wojtek, jakieś osiągnięcia?
Osiągnięcia: jestem wicemistrzem e, Polski na dystansie czterech kilometrów i również brązowym medalistą.
Wojtek, widzę na twoich tutaj tym strojach jakieś tutaj napisy Gmina Kamienna Góra.
Tak, e, dostałem dofin- dofinansowanie z gminy i za to chciałbym bardzo serdecznie podziękować. E, jestem też reprezentantem oczywiście gminy Kamiennej Góry, jak i reprezentantem e, Polskiego Stowarzyszenia Nordic Walking. Wszystkim sponsorom, oczywiście za wsparcie, za wsparcie finansowe, oczywiście duchowe też. Chciałem serdecznie podziękować.
Co to robi ten sport? Chodzą starsi, młodsi.
Powiem tak, jeżeli chodzi o, o zakres wiekowy, to nie ma znaczenia, ponieważ to jest bardzo zdrowy sport. Można dużo sobie przez to poprawić oczywiście koordynacji ruchowej, bo ten sport wymaga też również koordynacji, jak i oczywiście kondycji. Idąc możemy oczywiście zaobserwować widoki, które tutaj mamy w miejscowości. Oczywiście wszędzie można też zobaczyć widoki, nie tylko u nas, wszędzie gdzie spacerujemy. To jest, można to, bo dla mnie to jest po prostu spacer.
Co to daje dla takiej osoby młodszej czy starszej, tak chodzenie z kijkami?
E, Po prostu chód. E, Samo to, że idziemy, już wpływa na, na ten, na organizm. E, Badania wykazały, że jest prawie dziewięćdziesiąt procent zaangażowania wszystkich mięśni, jeżeli poprawnie idziemy z kijkami. No i oczywiście zwiedzamy, spędzamy dobrze wolny czas i polecam to także osobom starszym, jak i młodym. To jest sport dla wszystkich.
Czego ci życzyć w tym sporcie?
No jak każdy sportowiec marzy o sukcesach.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Odbywa się drugi memoriał imienia Włodka Respondka. Drugi dlatego, że wcześniejsze tego typu zawody nie były, jak nie były nazwane memoriałem. Do, po raz drugi z tą nazwą odbywają się zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych gminy Kamienna Góra w takim systemie międzynarodowym, w skrócie C T I F.
Ślubuję ze wszystkich sił służyć naszej ojczyźnie, Rzeczpospolitej Polskiej, ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, przyczyniać się do ochrony życia i mienia jej obywateli oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego przed pożarami i innymi klęskami żywiołowymi. Ślubuję przestrzegać postanowień Statutu Ochotniczej Straży Pożarnej i regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, pogłębiać wiedzę pożarniczą, postępować uczciwie, wykonywać sumiennie polecenia przełożonych i być wzorem w przestrzeganiu zasad ochrony przeciwpożarowej.
Powtórzyć. Ślubuję.
Za pomocą hydronetki. Następna grupa rozwija odcinki węża W pięćdziesiąt dwa.
Źle. Punkty karne. Tu. Dobrze. No i tu.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
W dniu dzisiejszym znajdujemy się w gościńcu Rudawskim w Pisarzowicach w gminie Kamienna Góra. Co wyróżnia Państwa ofertę na tle pozostałych w regionie?
Jest nam niezmiernie miło przywitać Państwa w Gościńcu Rudawskim w Pisarzowicach, gmina Kamienna Góra. Do Państwa dyspozycji oferujemy komfortowe pokoje dwu-, trzy-, cztero-, pięcioosobowe wraz z dostępem do internetu. W naszym gościńcu odbywają się różne imprezy okolicznościowe, przyjęcia weselne, bankiety, urodziny i tym podobne. Nasz gościniec położony w otoczeniu niesamowitych górskich atrakcji. Nasi klienci czują się bezpiecznie, posiadamy duży monitorowany parking. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia nas.
To był serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra. Zapraszamy na kolejne wydanie.